Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Bulustrando i zapraszam na kolejny wywiad w BiznesInfo T V. Dziś znajdujemy się w myhive Park Postępu. Razem ze mną jest Pani Magdalena Kowalewska, Country Manager Operations w firmie Immofinanz. Dzień dobry Pani Magdaleno.
Dzień dobry Pani Agnieszko, dzień dobry.
Przy-, zebraliśmy się właściwie tutaj po to, żeby powiedzieć o tym, jak ten konkretny cowork wyróżnia się spośród innych.
To może zamiast opowiadać, po prostu przejdziemy się i pokażemy wszystko po kolei.
Bardzo nam będzie miło. Pani Magdo, my się akurat znajdujemy w lokalizacji Park Postępu, ale posiadają Państwo swoje biura w wielu lokalizacjach. Co wyróżnia ten konkretny, konkretny cowork?
Mhm. No, o wielu lokalizacjach tak naprawdę możemy mówić w perspektywie przyszłych, e, następnych lat, ponieważ mimo tego, że jesteśmy właścicielem nieruchomości biurowych e, w stolicy, jednym z największych portfolio, to jeśli chodzi o rynek e, coworków, e, chyba jesteśmy najmłodszym graczem, bo weszliśmy do tego sektora ponad dwa miesiące temu zaledwie. I na dzisiaj mamy dwie lokalizacje. To jest właśnie lokalizacja, w której się znajdujemy, myhive Park Postępu, myhive Warsaw Spire. Wkrótce otworzymy lokalizację myhive Nimbus. I właściwie wszystko się zaczęło w momencie, kiedy wprowadziliśmy myhive, nasz brand międzynarodowy, biurowy, w ponad, właściwie prawie pięć lat temu właśnie. I on został bardzo dobrze przyjęty przez najemców. Już wtedy wiedzieliśmy, że biura muszą zapewniać coś więcej niż takie typowe środowisko pracy. Później pojawiła się decyzja, że wchodzimy w powierzchnie elastyczne jeszcze długo przed pandemią. Pandemia potwierdziła tak naprawdę słuszność założenia i wprowadziliśmy właśnie coworki. A co te coworki wyróżnia na tle innych? Przede wszystkim, jak widać, doskonały design, wysoką jakość wykończenia, kameralność pomieszczeń, W których zapewniamy do pięćdziesięciu biurek. Biurka same w sobie są dosyć duże, ponieważ mają wymiary sto sześćdziesiąt na osiemdziesiąt centymetrów, są elektrycznie sterowane, a mamy indywidualnie sterowaną klimatyzację. Zadbaliśmy również o środowisko, ponieważ są wmontowane filtry wody. Dodatkowo jeszcze każde miejsce pracy ma zapewniony dostęp światła dziennego, co niby oczywiste, każde miejsce pracy spełnia wszystkie wymogi B H P. Mamy na jedno stanowisko pracy aż dziesięć metrów kwadratowych, także to są takie wyróżniki właśnie stanowiące przede wszystkim o jakości, co przekłada się na komfort pracy. I śmiem powiedzieć, że mamy najlepszą kawę w mieście.
Miałam okazję smakować, rzeczywiście to prawda. Tak, nawet byłam zdziwiona, ponieważ smakuje trochę miodem i miałam wrażenie, że coś Państwo przy niej musieli kombinować, żeby to życie myhive, <laughs> rzeczywiście.
No w końcu My Hive.
Przejdźmy konkretnie do Państwa oferty. Oferują Państwo różne formy. Mamy tutaj My Office, My Flex, My Desk, My Room. Proszę powiedzieć, czym się różnią każdy z tych ofert?
Mhm. A tu w konkretnej lokalizacji, w myhive Park Postępu, mamy trzy kategorie produktów w ramach danego coworka. Pierwszy to jest myflex, czyli jak potrzebujesz a, spontanicznego stylu pracy, nie przywiązujesz się do danego konkretnego biurka, a chcesz zmieniać lokalizację, jednocześnie należeć do tętniącej społeczności, myflex jest dla Ciebie. Druga kategoria to jest a, mydesk, czyli chcesz um, udzielać się w networkingu, ale jednocześnie mieć swoje dedykowane biurko, gdzie sobie zostawisz jakieś przybory, jakieś dokumenty, które niekoniecznie są poufne. MyDesk jest dobrym rozwiązaniem. Natomiast MyRoom to jest produkt dla zespołów projektowych, które chcą pracować w własnej, we własnej grupie, w prywatnej atmosferze, ale jednocześnie przynależeć też do coworka. Mamy jeszcze czwarty produkt, to jest MyOffice, czyli serwisowane, niezależne, prywatne biuro w ramach budynku myhive, które jest dostępne już od jednego miesiąca. Przygotowany już jest fit-out i ma odrębną infrastrukturę, to znaczy swoją recepcję, toaletę, kuchnię. I to jest stosunkowo nowy produkt w ogóle na rynku.
Czyli braliście już na etapie tak naprawdę kreacji w takie też trochę kwestie charakterologiczne osób, które będą tu później pracować, pracowników.
Jak najbardziej, bo chcieliśmy po prostu odpowiedzieć na wszystkie potrzeby, jakie mogą się pojawić, jeśli chodzi o potrzeby biurowe naszych klientów.
Powiedzmy, że jestem zainteresowana najmem powierzchni w tej konkretnej przestrzeni. Kto mi pomoże w tym procesie, jak on wygląda, kto mnie przez to przeprowadzi?
Cały czas gotowy do działania i opieki nad klientem jest nasz zespół leasingowy, a plus dodatkowo od samego początku procesu będzie się opiekował Tobą Community Manager, który będzie również z Tobą przez cały okres najmu i będzie odpowiadał na najprostsze pytania po najbardziej skomplikowane dotyczące Twojej obecności w naszej powierzchni coworkingowej. Jak w ogóle wynająć takie przestrzenie, albo bezpośrednio przez naszą stronę internetową, albo przez platformę typu share space lub też przy pomocy jednego z brokerów, doradców do spraw nieruchomości, firm, z którymi na co dzień współpracujemy.
Jestem zaopiekowana, już cały proces przeszłam. Jak wygląda cena wynajmu i na jaki najkrótszy okres można wynająć przestrzeń?
Okres, od którego startujemy, to jest jeden miesiąc. A natomiast jeśli chodzi o cenę, tutaj chociażby na przykład myflex w myhive Park Postępu, koszt to sto pięćdziesiąt euro na miesiąc.
Państwa oferta to jednak nie tylko wynajem biur, nie tylko do tego się ograniczacie. Na co może liczyć najemca, wynajmując tutaj powierzchnię, jakie benefity czy też udogodnienia na niego czekają?
Sięgamy tutaj pamięcią tak naprawdę czasów, kiedy byliśmy jednymi z pierwszych na rynku, kiedy wprowadziliśmy stanowisko community managera na rynku i po to, żeby właśnie otoczyć opieką każdego z użytkowników biur. Jak rozmawiamy z naszymi klientami, mówimy o naszej ofercie w taki sposób, że jesteśmy niejako przedłużeniem działu H R danego klienta, bo my się opiekujemy pracownikami danego najemcy. Co to znaczy? Organizujemy eventy um, sportowe, na przykład w ramach biur, grupy biegowej, siatkarskiej, jogowej. Dbamy o rozwój um, kompetencji miękkich, zawodowych naszych użytkowników, organizując chociażby warsztaty z bardzo znanymi coachami biznesu. I nasze motto brzmi w ten sposób, że ty się zajmij swoim biznesem, my się zajmiemy wszystkim, co dotyczy nieruchomości i jednocześnie zadbamy o twoich pracowników.
Mówiąc już o samych najemcach, jak się rozkłada procentowo udział wśród najemców freelancerów, startupów i takich dużych firm?
Za nami dwa miesiące tak naprawdę operacji w ramach coworków, natomiast już mamy za sobą podpisane umowy najmu i bazując na tych doświadczeniach mogę powiedzieć, że mniej więcej pół na pół, co to znaczy? Około pięćdziesiąt procent to są korporacje, często klienci z naszego portfolio, którzy są ciekawi powierzchni, chcą zobaczyć ją i decydują się na tego typu powierzchnię, ponieważ na przykład interesuje ich hybrydowe rozwiązanie, czyli najem tradycyjny połączony z biurem w ramach powierzchni elastycznych. Pozostali klienci to freelancerzy, osoby prowadzące pojedyncze działalności gospodarcze i właściwie oferta jest skierowana do wszystkich podmiotów gospodarczych i wydaje się, że będzie miała zainteresowanie właśnie w tak pełnej grupie.
Kończąc już naszą wycieczkę po biurze, po myhive, myhive Park Postępu, e, zadam pytanie o przyszłość coworków. E, coworki tak naprawdę rysują się jako taki trend, który się cały czas rozwija, najbardziej pożądany obecnie produkt na rynku. Czy tak Pani właśnie widzi przyszłość, że coworki staną się takimi biurami przyszłości?
Bardzo wierzymy w ten segment rynku, a też e, wiele tak naprawdę miesięcy, jak nie lat analizowaliśmy rynek biurowy i jeszcze przed pandemią zdecydowaliśmy, że wchodzimy w e, segment coworków. Pandemia tylko pokazała tak naprawdę, że to był dobry ruch, bo zapotrzebowanie na elastyczny najem w ogóle wzrósł i to znacznie. I widzimy coraz więcej zapytań ze strony naszych klientów w ramach naszego portfolio, jak i klientów zewnętrznych, szukających rozwiązań na biura tradycyjne w ramach tradycyjnego najmu, często połączonego właśnie z powierzchniami elastycznymi, na przykład coworkami. I widzimy, że, że ten trend będzie jak najbardziej dalej się rozwijał. A co więcej, liczymy na to, że my jako właściciel, który może zaoferować tak naprawdę każdą ofertę pod jednym dachem, no będziemy mieli po prostu bardzo atrakcyjną ofertę na rynku.
Życzę zatem powodzenia w dalszych działaniach, dalszego rozwoju i tego, żeby społeczność myhive się cały czas rozrastała.
Dziękujemy i zapraszamy do nas.
Myślę, że nawet jeżeli ktoś nie był przekonany, to po tej wycieczce na pewno będzie. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Znajdowaliśmy się w myhive Park Postępu, a zapraszała nas i oprowadzała pani Magdalena Kowalewska, Country Manager Operations w firmie Immofinanz. Dziękuję jeszcze raz za rozmowę.
Dziękuję Pani Agnieszko, dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych wywiadów. Do widzenia Państwu.